I ruszyły. Dobrze Don Chico, ale czy on poprowadzi? Tutaj kilka koni. Już poszła Gabana na prowadzenie. Gabana, za nią galopuje Gaston Great, przy kanacie Stavretos od pola. Tam idzie Pan Chico, stawkę zamyka Hugo de Boss. Z tyłu również Stavretos, z tyłu również Shakira. O, konie mają do pokonania jeszcze jakieś 1700 metrów. Tam 1600, Gabana, blisko niej galopuje Sprytny Heniek, zatem te dwa konie prawie łeb w łeb. Na trzecim miejscu Gaston Great, na czwartym Stavretos przy kanacie, ostatni idzie w posyle Hugo de Boss, przedostatnia galopuje Shakira. I dalej jest jeszcze kilka koni, 1300 metrów do celownika. Sprytny Heniek już jest zdecydowanie pierwszy, on dyktuje tempo, pilnuje go Gaston Great, od pola dobrze galopuje Intonacja, a przy kanacie Gabana. Stawkę zamyka Hugo de Boss, a przedostatnia galopuje Shakira. Z tyłu również Stavretos. Konie już zbliżają się do połowy zakrętu. Zdecydowanie Sprytny Heniek, on dyktuje tempo. Na początku było dość wolno. Polem ruszył Gaston Great. Obok niego Don Chico, tam jest dosyć gęsto, jest tam także Intonacja. Ostatni ciągle galopuje Hugo de Boss. No i wyjście na prostą, na którą wyprowadzi cały czas Sprytny Heniek. Próbuje zaatakować go próbuje zaatakować go Gaston Great. I Gaston Great prowadzi, ale do celownika jeszcze jest ponad 300 metrów. Gaston Great ma przewagę, będzie atakowała go Intonacja, ale czy dał radę? Od pola jeszcze ruszył tutaj doskonale Hugo de Boss. Kilka koni w walce. Gaston Great ma przewagę do celownika 50 metrów. Gaston Great, ale tutaj kapitalnie przyspieszył Stavretos i on wygra ten wyścig. Druga będzie chyba Intonacja.